Panie profesorze, dwudziestego lutego odbyły się siódme Łódzkie Warsztaty Niewydolności Serca. Czy mógłby Pan podsumować najważniejsze doniesienia z tego wydarzenia?
Konferencja szeroko poruszała tematy dotyczące leczenia pacjentów z niewydolnością serca. Natomiast pewnie warto zwrócić uwagę na elementy związane z nowoczesną terapią pacjentów, szczególnie z upośledzoną kurczliwością lewej komory. Te terapie, które wchodzą do schematów, algorytmów leczenia pacjentów i które na podstawie ostatnich wyników badań klinicznych no, są terapiami na chwilę obecną przełomowymi. Mam tutaj na myśli po pierwsze zastosowanie A R N I u pacjentów z niewydolnością serca i dalej zastosowanie flozyn. Są to dwie grupy terapeutyczne, które nie miały możliwości jeszcze być uwzględnione w schemacie leczenia pacjentów z niewydolnością serca według wytycznych z dwa tysiące szesnastego roku według Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego. Natomiast um, grupy, które były wspominane, na przykład A R N I jako terapia potencjalnie um, do zastąpienia u pacjentów um, w przypadku niewystarczającej skuteczności stosowania innej formy blokady układu renina-angiotensyna-aldosteron. Dzisiaj chociażby według nowego algorytmu amerykańskiego z, z jednej strony A R N I są preferowane nad na przykład inhibitorami konwertazy jako pierwszy krok leczenia pacjentów z niewydolnością serca. Dalej flozyny są dodatkową grupą terapeutyczną do dołączenia do schematu optymalnej farmakoterapii jako leczenie w celu poprawy rokowania pacjentów, w celu zmniejszenia ryzyka zaostrzeń. Warto zwrócić uwagę, że te zagadnienia były dyskutowane podczas warsztatów i były dyskutowane w sposób też praktyczny. Były przedstawiane doświadczenia własne ekspertów, ale także lekarzy praktyków w kontekście prowadzenia własnych pacjentów i z zastosowaniem tych innowacyjnych terapii. Mamy w, w Polsce pewien problem z ograniczeniem dostępności tych form terapii, głównie z przyczyn ekonomicznych, ale mam nadzieję, że, że to w jakiś sposób ulegnie poprawie, ulegnie zmianie i te formy leczenia, które wpisują się w aktualny schemat leczenia według amerykańskich wytycznych i zapewne według tegorocznych ogłaszanych w tym roku wytycznych europejskich również zostaną uwzględnione i będą miały silną pozycję.